No siemanko, siemanko, z tej strony Tomi i zobaczcie! Takie mamy okulary. Razem, już mamy razem takie okulary. Jeszcze za niedługo Larze jeszcze muszę kupić czapeczki i będziemy wszyscy w czapeczkach nagrywali w takich okularach. Moi drodzy, Roblox Escape the Hotel. Kto dzisiaj do mnie wbił? Builder No Script FPK, Igolowan, Julix, Juniorski, Siemanko, Kotek Didi, Maja, Niko 14, Subscribe Maxim, Wewerciak i Zak. Siemanko. Moi drodzy, wbijamy i zobaczymy, o co chodzi w tym obby. The hotel from the outside doesn't look that bad at all. Ten hotel z zewnątrz nie wygląda tak źle. I better get inside before it starts. Coś tam. Wejdę, zanim się rozwali? Uuu, moi drodzy, to może być mega śmieszne obby, ponieważ jest to taki. Uuu, widziałaś to, Lara? Jaki hotel. Siema! Wake up the receptionist. Czyli musimy obudzić teraz recepcjonistę. Siemanko, siema wszystkim, witaj się. O, jest i El Goblino. El Goblino, siemanko. Dobra, patrzcie. Kto tak śpi? Słyszysz go? Jak on śpi? Ja bym chciał mieć ten dźwięk nagrany, ponieważ ja nie umiem go zdobyć. Nie wiem, jak ten dźwięk się nazywa, ale jest po prostu mega śmieszny. Pi, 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 pi. Siema! Jak mamy go obudzić? Muszę go na niego nacisnąć, czy co? Może mu na łeb skoczyć? Nie no, nie da się go nijak obudzić. Może trzeba tutaj usiąść? Nie no, usiąść też nie możemy. Jak się... Halo? Jakiś budzik tu jest, czy coś takiego? Nie no, nie ma tutaj nigdzie niczego. Patrzcie, tutaj w ogóle te drzwi też nie działają. Ale możemy sobie wejść tutaj. O, jesteśmy, dobra. Uuu! Musimy teraz, albo trąbkę mogliśmy wziąć, albo taki puzonik, albo gitarę. Dobra. Ej, czemu zamykacie drzwi przede mną? Dlaczego tutaj tak wszyscy biegają i dlaczego są takie dziwne dźwięki? Brr, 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 brr. Siema! Dźwięk. <laughs> Wszyscy przyszli go obudzić. On ma czerwone oczy. Oh, hi! For one second though I thought you were going to attack me. Myślałem przez jedną sekundę, że mnie zaatakujesz. What are you even? Coś tam. There are monsters in the hotel. This place is haunted. Tutaj są potwory w tym hotelu. To miejsce jest nawiedzone. Look, you can stay if you want, but free for if you will. Za darmo, jeżeli chcesz tutaj zostać. But only if you will bring staying at the hotel. Coś tam. No widzę, Minecraft z tyłu jest, no. Alright, okej, spoko. Czyli się nie boimy tutaj, tak? Który jest nasz pokój? Musimy wejść do windy. Spójrzcie. Uuu, winda się otworzyła. Lecimy. Jacob, I also want you to use this journal to write down every single strange activity that happens while you explore the place. Czyli musimy tutaj zapisywać coś w notatniku za każdym razem, gdy my coś dziwnego znajdziemy. Games. Mamy tutaj różne jakieś inne gierki tego twórcy najprawdopodobniej. I teraz, moi drodzy, dostaliśmy ten journal, czyli taki dziennik, ale czy ja tutaj coś mogę zapisać? Nie no. Siemanko! Witajcie, wchodzimy wszyscy do windy. Patrzcie, ten zaś z tym gamingowym krzesłem stanął. Widzieliście to? O, jesteśmy, patrz. Dobra, idziemy. Uuu, ktoś już się tutaj zabił, to był El Goblino. Spójrzcie w ogóle na te obrazy, jakie są takie haunted, czyli takie straszne, nawiedzone. Dobra, naciskamy tutaj, moi drodzy, na checkpoint i musimy uważać, żeby... Dlaczego tutaj El Goblino się znowu rozwalił? Przecież to było mega proste. Just paint. Po prostu jest to farba. Okej, możemy sobie tutaj wskoczyć, ale niczego tutaj ciekawego nie ma. Siemanko, mamy kolejny checkpoint, możemy lecieć dalej. Nie jestem ciekawy, kto z was tutaj zginie. Ja widzę, że tutaj Maxim biegnie sobie z tym stołem do... <laughs> O nie! O nie! Ja też spadłem, karma! To była karma! Wiecie, dlaczego to była karma? No bo spadłem. Patrzcie, wszyscy tam idą, czekają. Dobra, kotek Didi przeskoczył. O, El Goblino! El Goblino! Ej, co jest grane? No zbugowałem się, to jest bez sensu. I w ogóle dlaczego tutaj jest dźwięk z CSGO, jak się tutaj zaczyna mapka? Nie mam żadnego pojęcia. Wszyscy tam wieczek. Znowu spadnę! To jest karma. Patrz. O! Patrz, patrz jak... O, czekajcie, tutaj jakiś bacon biegnie. Niko tutaj biegnie. Niko, dawaj! Patrzcie, musimy zrobić tak. O. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Otwieramy tutaj te drzwi.
Mikołaj.
Checkpoint. Co my tutaj mamy? Musimy tutaj szukać wszędzie, prawda? Jakieś rzeczy przeszukać. Coś tutaj. Tutaj niczego nie ma. Może tu. O, tu jest kluczyk. Dobra, siemanko. I możemy... A tu jeszcze jest jakaś gablota. Dobra, otwieramy drzwi. Wchodzimy do środka, mamy kolejny checkpoint. Czemu tutaj są takie ręce wychodzą z luster? Co to jest? Lara, widziałaś to? Patrz, ciekawe, czy mnie to może złapać. O, <laughs> złapał mnie i mnie to wyciągnęło do tego. Do lustra! Dobra, ciśniemy dalej. Idziemy, dobra, ja widzę, że wy tutaj podskakujecie. Ja tutaj po prostu testuję jumpscary, wiecie, o co chodzi. Siema, mamy checkpoint tutaj kolejny. Uuu. O, o. O nie! <laughs> Wiedziałem, że spadnę! Co to było? Tu jest, aha, bo tutaj się świeci na zielono, że to jest dobre. Następnie mamy tu. Siema, Nikos. Patrz. Spadniesz, spadniesz, spadniesz! <laughs> Tutaj ma, a nie, a bo wy macie inaczej chyba ułożone te platformy, tak mi się wydaje. No dobra, ciśniemy dalej. Mamy kolejny checkpoint i co my tutaj mamy? Jakieś dziwne rzeczy. Stalagmity, stalaktyty, zwał jak zwał. Takim tym? No. A, bo tutaj coś kapie! Uuu, ktoś umarł, ale to było smutne. Dobra, moi drodzy, mamy kolejny checkpoint i co my teraz tutaj mamy ciekawego? Czy to jest? O, o. Seek nas będzie teraz gonić. Patrzcie to. Mówiłem, że Seek nas będzie gonić. Dobra, uciekamy. Lecimy, let's go. Patrzcie, <laughs> co to jest za fala zagłady? O nie, ta fala zagłady nas goni! Patrz, zaraz mnie złapie, nie? Nie. Dobra, jest spoko chyba. Już? Koniec? Czekaj, bo dalej muzyka leci, nie wiadomo dlaczego. Czyżby ta fala zagłada nas dalej goniła? Nie, już koniec. Dobra. Jaki tutaj mamy obraz? O, jaki fajny obraz. Chciałbym być w tym miejscu. Zobaczcie, taki zachód słońca. Ktoś znowu zginął. Idziemy, moi drodzy. Use your flashlight to scare the ghost away. Oh my god! Co to teraz było? Gdzie? Dobra, use your flashlight. Ale gdzie są te duchy? A tu jest! Aha! Oj, dobra, idzie zaś. Dobra, teraz tutaj... No przecież! Ja świeciłem na niego tą latarką, no co jest gra... Może ja muszę kliknąć na tego ducha. Dobra, bierzemy latarkę i patrz. Na niego... Nie wiem, czy na niego trzeba kliknąć, czy co?
No, kliknąłeś i znikło.
Czekaj, patrz. Nie no, Gdzie jest kolejny duch? Patrz, leci kolejny. Ja myślałem, że to znowu nie zadziała. Ale na szczęście zadziałało. Dobra, chyba już odstraszyliście. O, siema! Jacob! Oh, hi! I wasn't expecting you to show up here. Nie wiedziałem, że tutaj się pojawisz. Just keep going. Keep exploring. We'll talk again later. Później porozmawiamy. A ty co tutaj robisz? Takie tańce? Idziemy. Bierz ten stół do streamowania, bo nie umiem przeskoczyć. Co tu się zaś dzieje? A możemy się spychać? Nie możemy się spychać, tylko ten twój stół mnie tak jakby ruszył. Dobra, tutaj mamy zamknięte. Pisało, że musimy exploring, czyli musimy tak jakby zwiedzać ten hotel dalej i szukać różnych rzeczy. No ale...
A ten się tam zbugował.
No zbugował się, no, ale tu nic nie ma. A tu? Czekajcie, tu mamy checkpoint. Da się... O, co to tu jest? Jak to zdobyć? Jak się tam wchodzi? Ty, jak się to zdobywa? Ej, no co jest grane? Niektórzy z was mają tą broń. A dlaczego ja nie potrafię zdobyć sobie tej broni? Ale bez sensu, ja nie wiem, co jest grane. Skąd wy macie te shotguny? Tam jest Slime Neutralizer. A, ty trzeba otworzyć. Ja widzę, że wy mi pokazujecie. Dobra, cyk, proszę bardzo. Nacisnęliśmy teraz i co? I muszę wziąć ten Slime Neutralizer? A... Nie, no nie czaję, co tutaj trzeba zrobić. A, ja potrzebuję tą broń. Najpierw... Dobra, widzę, że podskakujesz. Wiem już, co trzeba zrobić. Nie ucz mnie Robloxa. Dobra, mamy Slime Neutralizer. O, no. <laughs> Co to jest? Co to jest? Patrzcie, wchodzimy. A, bo to trzeba było tak spalić. O, checkpoint. Uuu! Jakieś obesrołki tu za nami chodzą! O, o. Idzie kolejny! Idzie... Ej, nie no, my tutaj ich musimy... O nie! A, czyli my musimy walczyć przeciwko nim teraz! Patrzcie, ten jest taki uzbrojony! Czy on mnie teraz atakuje? Czekaj. 50, 25... No dawaj, niszcz go! No co jest grane? Okej, mamy... Już zniszczony? Dobra, wystarczyło dwóch zniszczyć. Siema. Co my tutaj możemy zrobić? Tu jest zamknięte. Czy mamy dalej... Nie mamy już tego Slime Neutralizer. A chciałem sobie jeszcze tutaj postrzelać, bo to było bardzo fajne. Dobra, hop! Hop! Max mnie popchnął tym swoim krzesłem. Dobra, lecimy dalej. W ogóle to jest śmieszne, że wy tutaj tak wszyscy chodzicie. Jest takie kly, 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 kly. Dobra, bierz to krzesło stąd! <laughs> Dobra, jesteśmy. Tu jest zamknięte, trzeba iść tędy. Okej, co my tutaj mamy? Znowu coś tutaj trzeba poszukać, jakieś duchy tam były. Nie, to jest kurz. Okej, tutaj jakiś kurz jest, nie ma tutaj żadnego kurzu, tutaj też nic nie ma, dobra. Kluczyków też nie ma. O, w skrzyni będzie. Nie ma. Ty, no bo to jest bez sensu. Tu? O! Nietoperze i na... Uuu, grappling hook! A, i tutaj musimy tego użyć? Czekaj. Cyk. Yeah, jaki Spider-Man! Okej. Uuu, gdzie my jesteśmy?
Spójrzcie w ogóle na te lasery, musimy ich teraz tutaj unikać. A czekaj, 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 bo tu są chyba pieniądze. Są pieniądze? Nie ma tutaj żadnych pieniędzy, no nie. No dobra, to wejdźmy sobie tędy, dobra, tutaj checkpoint, cyk, proszę bardzo. Teraz tędy i co teraz? Tutaj znowu musimy grappling hooka użyć. <laughs> Jakie to jest fajne! Jakie to jest lepsze niż Fortnite. Dobra, lecimy, cyk, proszę bardzo, okej. Teraz tu mamy kolejny. Ja wiedziałem, że to spadnie. Ja wiedziałem, że jak ktoś na to wejdzie, to to spadnie. Uwaga. Aleluja! Aleluja! Wiedziałem, że spadnę, bo to był daleki skok. Okej. Pyk. Myk. I teraz tutaj czmych. No. Ja nie wytrzymam za chwileczkę, ja nie będę już w tą grę grał nigdy, bo to jest bez sensu. Przestaję grać w Robloxa na tym kanale, teraz będziemy grali tylko i wyłącznie Minecrafta, nie no, żartowałem. Dobra, leci! To jest mega ciężkie, no ja się boję tego. Maxim tam czeka z tym swoim stołem do streamowania. Teraz tu, patrz. Dobra! I tu! Let's go, jesteśmy najlepsi, lecimy dalej. O! Co jest grane? Dobra, spadamy na dół, jesteśmy znowu po jakieś. Uuu! Czek, co to jest? Coś zdobyliśmy, bo secret badge. A, że jakiś sekretny badge zdobyliśmy, okej. No a tutaj da się wejść? No ten lata, bo ma taką animację. Dobra, teraz tutaj. Co tu się zaś dzieje? Hop! I skoki! Dobra, skoki narciarskie to jest normalnie Adam Małysz. Czy już stąd wychodzimy? Czekajcie, bo tu jest coś dziwnego. Tutaj też coś mamy. W ogóle na którym levelu my już jesteśmy? Na 18 levelu. Niektórzy z was są na 13 levelu, się zacięli. Ale czekaj, bo tutaj jakby takie wielkie drzwi są, ale tutaj się wyjść nie da. Tak też właśnie myślałem, że musimy iść tędy, ale myślałem w ogóle, że to jest jakieś lustro. Dobra, czekaj, bo coś tutaj się bardzo dziwnego dzieje. Maja, czekaj. Dobra, teraz tu. Tędy. Okej, dobra, lecimy. Grappling hooka musimy gdzieś użyć tutaj pewnie. Cyk, proszę bardzo, lecimy. O, uuu, tutaj się dzieje? To musimy uważać, bo tu jakiś laser, znaczy to nie jest laser, tylko to jest chyba ogień. Dobra, teraz tutaj są lasery. Prawie zginąłem. I co teraz się dzieje? O! A tu jest! Ej, czemu my zaś tu jesteśmy? Co jest grane? To oni nas w konia zrobili. A, bo teraz tutaj się otworzyło. Checkpoint. Mamy kolejny checkpoint, moi drodzy. I co my... Może gdzieś na drzewie będzie jakaś karta. Widzisz, jakaś książka jest potrzebna. Ty, bo ja się... Czy ja już tą książkę miałem? Co się dzieje? Bo się... O, o. Oh, why leaving so soon? Dlaczego tak uciekasz szybko? Everybody here liked you so much that they would feel so abandoned if you leave now. Oni by się czuli tacy opuszczeni, jakbyś teraz stąd wyszedł. So why don't you just stay here in this hotel forever? Dlaczego nie zostaniesz tutaj na zawsze w tym hotelu? Make your escape. Stun Jacob by hitting the bell. Czyli musimy ogłuszyć Jacoba, uderzając w to musimy uderzyć, w ten dzwon taki. Dobra. Ogłuszyliśmy go. Ale czekajcie, bo on jest chyba tak offline na kilka sekund. A, widzę, jest napisane, jest pokazane, 10 sekund. Dobra, rozwalamy to. Wiecie co? Bo mi tutaj brakuje już czasu. To ja zrobię tak, że...
Dobra, uderzyć i mamy kolejne 15 sekund, bo go to tak jakby ogłuszyło. Tutaj musimy znowu rozwalić, bo on za chwileczkę tutaj przyjdzie. Może się uda, chociaż nie jestem pewien. Muszę tutaj patrzeć kamerą. Czy on przypadkiem tutaj nie przychodzi, ale możemy chyba lecieć dalej. Patrz. O dobra, on się odblokował, lecimy. O nie! Wiecie, co tutaj trzeba zrobić? Ja muszę tutaj rozwalać te drzwi. On tutaj idzie! Lara, nie bój się. Musimy iść szybko zadzwonić znowu w ten dzwon. Tutaj jest gdzieś ten dzwonek. A co to teraz było? No przecież on był chyba za mną, prawda? Czemu on się nagle tutaj pojawił? No to jest duch chyba, patrzcie, dobra. 150 health'a to ma. Ciekawe, czy zdążymy. 75, 50, 25, 0. Dobra, wchodzimy, dawaj. Let's go, uciekamy z tego hotelu. <gasps> Jaki hotel z mackami? W ogóle z takim okiem? Patrzcie, tam nawet gdzieś światło się świeciło przez chwileczkę. Tak jakby tam ktoś tutaj straszył. Kotek Didi umarł. Wydaje mi się, że jeszcze tutaj będziemy uciekali przed nim. Gdzieś się tutaj w lesie jeszcze pojawi. Tam był El Goblino. Nie no, tu już jest chyba koniec. Spójrzcie. Który to już jest level? 19, 20, checkpoint. Mamy! Udało nam się! Successfully escape. Uuu, tutaj mamy Papa's Pizzeria chyba i tutaj mamy jeszcze jednego obby. W to jeszcze nie graliśmy. To jest taki, jakieś nożyczki, to jest chyba jakiś barber czy coś takiego. Co my tu jeszcze ciekawego mamy? Teleport back to start. A tutaj coś jeszcze mamy ciekawego. Co to jest? Patrz, mogę się tego napić? I co dalej? Uuu, <laughs> jaki jump! No i wyleciałem poza mapę. No nie. Lista wspierających, dziękujemy. Inne takie śmiechowe filmiki zapraszam. Zapraszasz, Lara, na inne filmiki? Tak. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!